Cześć, ja jestem Kai. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić kolejny odcinek z historii postaci. Dzisiaj skupimy się na Subowi Zero, a tak dokładnie to dlaczego w Mortal Kombat Complete Edition mamy Cyber Suba Zero. Oczywiście mamy też normalnego, ale dzisiaj skupimy się raczej na tej pierwszej części rozdziału Sub-Zero. Sorry, drugiej, czyli rozdziału 14 Cyber Sub-Zero. Na ekranie wyświetla się Mortal Kombat Armageddon. Będę sobie też Sub-Zero akurat grać. No więc przejdźmy od razu do rzeczy. Rozdział Sub-Zero zaczyna się w Soul Chamberze. W tym Soul Chamberze, nie wiem, rzeźbi on w lodzie, czy co. Nie wiem, jakoś mało mnie to obchodzi. Tak, wiem, że jakość jest beznadziejna, ale nagrywam z telewizora. <laughs> No dobra, nieważne. No więc tak. Tak jak już mówiłem, wydaje mi się, że on coś tam rzeźbi w lodzie. I w trakcie swojego monologu, gdzie gada po prostu sam do siebie, do pokoju wchodzi Sektor. Przychodzi Cyrax i zaczynają tam coś smęcić o Lin Kuei. No i potem zaczynają się bić, jak możemy się domyślić, Sub-Zero wygrywa. A po tej walce przychodzi Jax, Sonya i w tym samym momencie pojawia się Ermac. No i Jax próbuje użyć swojego sławetnego Get Him. No, tylko coś mi się wydaje, że nie bardzo mu to wychodzi. Teraz czekajcie, przez chwilę nie będę nic mówić, bo ja tu się muszę mega skupić. O nie! Dobra, nie zrobiłem tego, co chciałem, ale nieważne. Przejdźmy już dalej do rzeczy. Kiedy Jax próbuje użyć swojego sławetnego Get Him, Ermac swoją mocą duszy chwyta Jaxa za ręce i mu je urywa. No i historia ramion Jaxa sama się już zaczyna powoli opowiadać, tak? No i dochodzi do walki pomiędzy Subem Zero a Ermakiem. I No, akurat tą walkę Sabuś sobie wygrywa, no nie? Na luzie. No i później, gdy już Sub-Zero tą walkę z Ermakiem wygrywa, to już nie kroi się tak fajnie, moi drodzy. Ponieważ, no, to trzeba powiedzieć, ale no Sub-Zero nie chce pomóc Sonii ani Jaxowi, tak. Mówi, że tam mają portal, który mogą z powrotem wrócić do Earthrealm. Co im na pewno bardzo pomoże, ponieważ teraz muszą iść do Outworld, żeby iść do Raidena, który uleczy Jaxa. No i potem, gdy już on tego Jaxa uleczy, znaczy nie stało się tak akurat w tym rozdziale, nie uleczył Jaxa akurat w tym rozdziale, może uleczy w następnym rozdziale historycznym. Dobra, koniec tego smęcenia. Następna rzecz. Scorpion Sub-Zero idzie do Shao Kahna, myślę o Scorpionie, było Sub-Zero. Sub-Zero idzie do Shao Kahna i mówi, że chce jak najszybciej walczyć ze Skorpionem. Ale na razie Shang Tsung mówi Imperatorowi, aby poczekał i daje Sub-Zero na przeciwnika Reptile'a. Gdy już walczy z tym Reptilem, wiadomo, pokonuje go jednak po walce ze Skorpionem. Skorpion Sub-Zero niestety ze Skorpionem przegrywa. Znaczy, bo my tą walkę też tak naprawdę oglądamy, nie bierzemy w jej udziału. No i właśnie jest tak, moi drodzy, że <clears throat> ten Skorpion jak już pokonuje Sub-Zero, to po prostu podrzyna mu za gardło i ucieka, ale Sub-Zero sobie tą ranę zamraża lodem i idzie spać. Znaczy dosłownie idzie spać, bo tak naprawdę się tylko kładzie spać, chce przespać to I wiecie, jak to jest. No i dobra, moi drodzy, to by było chyba już na tyle, co chciałbym wam opowiedzieć o historii Suba Zero. Ale jak chcecie, to możecie jeszcze dooglądać do reszty, to... O, jak tu zabiłem, okej, no proszę bardzo. No nie! Nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Wybaczcie. Dobra. Czy to było na tyle? Do zobaczenia kolejnym razem i cześć.